Kochani, dzisiaj namalujemy dynię. Zaczniemy od jej kształtu. Ołówkiem warto narysować właśnie taki spłaszczony okrąg, takie koło, no bo dynia ma taki kształt, jeśli widzi, widzimy ją bokiem. E, teraz zaznaczam miejsce, gdzie powinna być ta szypułka i ona będzie tutaj lekko wyschnięta, tak, taka oderwana, ucięta, lekko wyschnięta, dlatego będzie taka lekko tutaj zakręcona. Dobrze to narysować, w którym miejscu się kończy. I teraz nie wiem, czy wiecie, ale taka dynia ma takie elementy jak pomarańcza. Powiedziałabym, że no prawie można by było tak oderwać ten kawałek pomarańczy, nie? Takie, takie, takie segmenty. I to trzeba pokazać teraz na tym rysunku. Jak widzicie, dokładnie je rysuję. Są te elementy oddzielone po to, żeby było dokładnie widać, że ona jest taka, takie, takie ma, taki ma piękny, piękny kształcik. Zresztą tutaj na górze stoi taki kubek właśnie w kształcie dyni, no i to teraz pokazuję. E, też trzeba dynię narysować w odpowiedniej perspektywie, e, a to oznacza, że tam z tyłu też takie kawałki tego powinno być widać, tych takich em, fragmentów. No i jeszcze oczywiście liść. A teraz zabieramy się do mieszania farb i na początek tam wcześniej wyłożyłam farbę taką ziemia sieneńska. To jest taki pomarańczowy brązik, żółty ciepły i czerwony ciepły kolor. Możecie naprawdę wybrać e, takie kolory, jakie Wy macie. E, żółty to może być, to może być e, medium, primary, czerwień to może być scarlet albo vermilion, obojętnie, aby to nie była cytryna żółta, albo aby to nie był żółty, czerwony, który się nazywa, niech ja pomyślę, jak on się nazywa ten czerwony, to jest magenta, tak, żeby to nie była magenta. Mieszacie te kolory, sprawdzacie sobie tak, w takich proporcjach, żeby stworzyć kolor taki, jaki lubicie. I ja wziąłam tutaj pędzelek, hmm, niefortunnie wybrałam pędzelek taki właśnie e, płaski. Lepiej by tu się sprawdził pędzel, który się nazywa koci język, ale jak widzicie, również płaskim można namalować takie elementy. I ja, zobaczcie, od dołu tym kolorem, który stworzyłam, maluję takie te ciemniejsze miejsca, troszkę od góry, ale głównie, jak widzicie, od dołu e, zaznaczyłam tak te wgłębienia po pierwsze, tak, i te ciemniejsze miejsca na dyni, no bo powiedzmy, że od, od dołu jest po prostu te ciemniejsze są te miejsca. I teraz zamieniłam pędzelek na koci język, tylko węższy. Tamten miał centymetr płaski, pędzelek, a ten pędzelek ma około pół centymetra i to jest pędzel e, koci język i tu trochę czerwieni dodałam, jak widzieliście, prawda? Więc tak odrobinkę. Biały kolor spowoduje, że teraz będziemy mieli mm, miejsca oświetlone. Dynia tak jest z przodu i troszkę z góry oświetlona. I to też mieszajcie te kolory, jakie uważacie, bo to może, to, to, to ma być wasza dynia. To, co ja Wam tutaj pokazuję, to ja sugeruję, jak to zrobić. Każdy jest szefem <laughs> na swoim obrazie, pamiętajcie o tym. To ma być wasza interpretacja, ale jeśli chcecie namalować tak samo jak ja, no to zapraszam serdecznie. Malowanie farbami akrylowymi to przede wszystkim malowanie warstwowe, więc tutaj tworzymy warstwy. Od góry, zobaczcie, teraz takimi ciemniejszymi kolorami też cały czas pokazuję te właśnie segmenty tak zwane na tej dyni. Dokładnie tu widać, gdzie jest głębiej, a w którym miejscu jest bardziej wypukło. To pokazujemy kolorem, tak? Te głębsze warstwy to są właśnie ciemniejsze kolory. A teraz biorę brąz, bardzo ciemny brąz. To jest brąz Van Dyke'a. Wy możecie u umbry użyć, tak? Umbry albo czerwień pomieszać sobie e, właśnie z, um, z jakimś takim brązem i dodać do tego błękitu, ale najlepiej bardzo ciemny kolor. To nie jest czarny, od razu mówię. No i teraz będziemy tworzyć jeszcze ciemniejsze elementy, więc zwróćcie uwagę, jeśli chcemy coś schować, coś chcemy, żeby było głębsze, kładziemy ciemniejszy kolor, a jaśniejsze odcienie kładziemy tam, gdzie chcemy, żeby było wypukło. I teraz patrzcie, te wgłębienia maluję ciemniejszym kolorem, co pokazuje, że tam jest, tam jest, kształty się wydobywają, tak? Ta dynia już jest kształtna, już zaczyna być kształtna. Yy, ciemniejsze, tak cienie od dołu, bo ona gdzieś tam na czymś sobie stoi, więc ona jest ciemniejsza od dołu, prawda? No i ewidentnie te, znowu powtarzam, jasne odcienie, te wypukłe, te, znaczy pokazują wypukłość, jasne odcienie. No i malujemy kolejne, kolejne warstwy. Yy, ważne jest, żeby jeśli macie dynię z ogrodu swojego, to wart, warto taką dynię też obserwować, tak? A jeżeli chcecie, no to malujcie w taki sposób, jak ja to w tym momencie pokazuję. Żeby jeszcze bardziej zaakcentować wypukłość, no to trzeba zrobić bardzo jasny odcień, żeby można było e, taki, takiego blasku nadać e, na dyni. I tutaj trzeba, myślę, że bardzo dużo białego koloru, jasnego, żeby miał szansę przykryć te e, ciemniejsze odcienie. Zobaczcie, w jakim blasku teraz ta, jest ta dynia. No dobrze, mamy dynię, ale teraz czas na szypułkę. Biorę ultramarynę, bo teraz będę tworzyła jakiś taki fajny kolor błękitu.
Przepraszam, zieleni, z błękitów i z żółcieni. Ja zazwyczaj tak robię. Ultramaryny będzie mniej, ale więcej jest żółtego, co oznacza, że ten kolor jest po pierwsze ciepły, bo ultramaryna to jest błękit e, cieplejszy, zimniejszy błękit to ftalo blue albo cyjan czy kobalt, więc ultramaryna i żółcień, ale żółcieni jest o wiele więcej. Ja bym tu wzięła siedemdziesiąt procent żółcieni, trzydzieści procent ultramaryny, wtedy mamy właśnie taki odcień. I tutaj też trzeba będzie trochę ciemniejsze elementy, wiadomo, szypułka, szypułka albo ta końcówka tego, no szypułka, no dobrze, nie będę tutaj wymyślać, też ma być kształtna i ona też ma, jak widzicie, takie wgłębienia i to pokazuję za pomocą ciemniejszego koloru y, zielonego. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że ten ciemny kolor powstał z dodatkiem tej umbry, e, tego brązu. U mnie brąz Van Dyke'a, u Was może być ta umbra bardzo ciemna. No i liść. Liść też w takim ciepłym kolorze, więc nie zmieniam błękitu. Dalej jest ultramaryna pomieszana z żółtym, e, tym ciepłym kolorem i maluję taki kształt liścia. Wiemy mniej więcej, jak wygląda liść e, dyni, prawda? Przyciemnimy go w tym miejscu blisko dyni. Nawet jeżeli malujecie z pamięci cokolwiek, to trzeba pamiętać, że blisko jakiegoś przedmiotu, no, po prostu te przedmioty się lekko zasłaniają i tam powinno być troszeczkę takiego ciemniejszego y, koloru. No dobrze, y, na szypułce mamy y, i na liściu mamy ciemne takie kolory, więc teraz warto stworzyć bardzo jasne, żeby tak ta taka nasada była wypukła, więc jeszcze jaśniejszego koloru. Dlaczego zrobiłam to po liściu? Dlatego, że dałam możliwość wysuszenia tych miejsc, żeby wyschło te miejsce na, na tej szypułce. Już powiedziałam, to, to jest, to jest szypuła, bo <laughs> dynie są wielkie, to nie może być mała szypułka. I oczywiście też ciem, znowu ciemniejszych miejsc u nasady od spodu, na tym łączeniu dyni z tą szypułką, też tam powinno być troszeczkę ciemniej, żeby, żeby ten obrazek był trójwymiarowy. Tak, domalowujemy kolejne i kolejne elementy, stylizujemy naszą dynię. Mamy ciężką dynię, teraz przyszedł czas na to, żeby dodać jej trochę lekkości. I ja tutaj teraz domalowuję jaśniejszym kolorem takie sprężynki, które powodują, że ta dynia, dynia tam się gdzieś zaczepia, czasem na drzewa wchodzi, mamy wrażenie, że nasze drzewo yy, ma, obrodziło dyniami, tak? Delikatne, nie za dużo, z prawej strony i troszeczkę zrobię też z lewej strony, tak żeby ten obraz nie był taki e, przeładowany.
No i dynia praktycznie jest skończona. Kochani, jeśli podobają Wam się treści na moim kanale i to, co maluję, to, co Wam pokazuję i opowiadam o malowaniu, uważacie, że to jest bardzo wartościowy czas, to możecie postawić mi wirtualną kawę. Na dole w opisie będzie link do Buy Coffee. Serdecznie dziękuję za każdą wpłatę. Oczywiście to jest nieobowiązkowe. Warto też zasubskrybować ten kanał, dlatego że jeśli to zrobisz, to będziesz dostawać powiadomienia, kiedy właśnie wrzucę coś nowego, może coś wspólnie namalujemy, może czegoś nowego się dowiesz.